Jaką wartość finansową ma cała Wenezuela? I czy Ameryka chce ją przejąć z powodów ekonomicznych, czy raczej politycznych? Zapraszam.
Finanse w 5 minut. Zrozum finanse. Szybko.
Jak wszyscy wiemy, Wenezuela ma największe zasoby ropy naftowej na świecie, których wartość wynosi około 18 bilionów dolarów. Oczywiście nie stanowi to rocznej wartości wydobywczej, która w obecnym momencie wynosi około 18 miliardów dolarów rocznie. Oczywiście w przypadku amerykańskiej inwestycji w wydobycie ropy Wenezueli oraz otwarcia Wenezueli na rynki międzynarodowe, ta wartość mogłaby wzrosnąć do około 60 miliardów dolarów rocznie. Co i tak dla przykładu stanowi tylko 0,2% amerykańskiego PKB. Drugim potężnym zasobem Wenezueli, o którym niewiele się mówi w mediach, mogą być wenezuelskie rezerwy w bitcoinie, które według szacunków mają wynosić między 660 a 600 tysięcy bitcoinów o szacunkowej wartości około 60 miliardów dolarów. Mają one pochodzić głównie z wymiany części rezerw w złocie, np. z rezerwy w Orinoco na bitcoiny, z przyjmowania płatności za ropę w bitcoinie z powodu sankcji oraz z bitcoinów zarekwirowanych przez rząd Wenezueli. Oczywiście informacje o ich istnieniu nie są oficjalne, a uzyskanie ich od rządu Wenezueli może być skomplikowane. Trzecim potężnym zasobem Wenezueli są ich rezerwy walutowe i surowcowe, gdzie główną część stanowi 161 tysięcy ton złota o wartości około 22 miliardów dolarów oraz około 13 miliardów dolarów w rezerwach walutowych. Czwartym zasobem Wenezueli jest ich całkowity przychód krajowy brutto, który wynosi rocznie około 110 miliardów dolarów. Za piąty zasób Wenezueli możemy uznać metale pierwiastków ziem rzadkich, które obecnie stanowią wąskie gardło gospodarki amerykańskiej. Podsumowując, gdyby USA przejęło Wenezuelę nawet w 100%, to i tak w ciągu pierwszego roku w najlepszym możliwym scenariuszu uzyskałoby kwotę poniżej 200 miliardów dolarów, gdzie na przykład roczny zysk netto jednej amerykańskiej firmy, na przykład Apple, wynosi 100 miliardów dolarów. Prowadzi nas to do wniosków, że Amerykanie mogą chcieć przejąć Wenezuelę bardziej z powodów politycznych i geostrategicznych niż z powodów ekonomicznych. Przyjęcie Wenezueli może stanowić wstęp do dalszej amerykańskiej ekspansji w Ameryce Południowej i być preludium do zajęcia np. Kolumbii czy Kuby. A jeśli ty chcesz zdobyć więcej wiedzy finansowej, to zapraszam do zakupu mojej książki 100 przykazań finansów, dostępnej w linku poniżej.
A czy ty uważasz, że Ameryka chce przejąć Wenezuelę z powodów ekonomicznych, czy raczej chodzi o politykę i dalszą ekspansję w Ameryce Południowej? Podziel się z nami swoim komentarzem na dole. Do zobaczenia!